Jest ze mną świeżo upieczony nowy kapitan K S Credo Futsal Piła, Wojtek Karolewski. Wojtek, zostałeś dzisiaj wybrany nowym kapitanem drużyny. Co to dla ciebie oznacza?
No na pewno bardzo duże wyróżnienie. Trener, trener powierzył mi bardzo dużą odpowiedzialność. No i mam nadzieję, że sprostam jemu, że będę mógł też więcej, więcej kolegom pomagać na boisku, krzyknąć, kiedy będzie trzeba. No zobaczymy, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Wojtek, przed tobą na pewno trudne zadanie, ponieważ poprzedni kapitan drużyny, Marek Szatan, postawił bardzo wysoko poprzeczkę, jeśli chodzi o emocje, jakimi, jakie przeżywał w czasie meczów, o to, jak ustawiał kolegów z drużyny. Ty będziesz też takim ekscentrycznym kapitanem, czy będziesz bardziej spokojny?
No Marka Szatana nie da się zastąpić oczywiście. Z całych sił będę jednak starał się, żeby nie brakowało go. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno będę starał się kolegów ustawiać, jak najlepiej będę potrafił.
Świetnie. Powiedz mi jeszcze na koniec, dzisiaj no prawie w ogóle nie wszedłeś na boisko. Powiedz, czym było to spowodowane?
Niestety trzy dni temu miałem operację na przegrodę nosa. Z trenerem doszliśmy do wniosku, że na dzisiaj nie jestem gotów, aby wyjść. No, no niestety, ta, takie bywa życie, no trudno. Mam nadzieję, że szybko wykuruję się i w lidze pomogę.
Też mamy taką nadzieję. Najbliższy mecz ligowy już za niecały miesiąc. Już na niego w tym momencie zapraszamy. Dzięki, Wojtek.
Dzięki bardzo.